Halo? Halo, halo. Czy zrobiłeś już kawał telefoniczny? Wejdź na odświeżoną stronę teleprank.pl i wykonaj anonimowy kawał, a następnie odsłuchaj nagranie z rozmowy. Nie lubisz pranków? Losuj gry w nowej zakładce i wygrywaj najnowsze tytuły. Teleprank.pl. Prankowanie i losowanie. Sprawdź sam.
Dobra, klatę już mamy wielką i tricki też. Teraz trzeba plecy zrobić, nie?
Plecy, łapy, wszystko kurcze pieczone. Drążek sobie kupiliśmy. Będzie kozacki, będzie duży, będzie można robić dipy, będzie można robić podciąganie.
Tak. Wszystko będzie można robić.
No i kolejne challenge jakieś, nie?
Tak jest. Najważniejsza rzecz, zawsze zostają części. Wtedy tylko wiecie, że zrobiliście coś dobrze. Mamy test.
Ale się to buja, chłopie.
Tak ma się bujać, chłopie, wiesz, bo wtedy jest...
Pracuję.
Mięśnie stabilizujące jeszcze pracują.
Tak.
Gdyby się to nie bujało, to by nie było.
Okej. Dipki.
Dipki, dipki.
Jeszcze. Takie chłopie, jakieś szerokie na klatę czy coś?
O kurcze pieczone.
Dobra, no jest git.
Jest git, jest git. Wystarczy.
Ale było tyle męczenia się z tą stroną, że co?
Musieliśmy rozkręcać w ogóle, no ale to. Okay.
Za moich czasów, jak byłem dzieciakiem, to Nestea było napojem bogów. Serio. Było mega drogie i mega dobre. A teraz mi tak średnio smakuje. Kupiłem też sobie Liptona i testuję herbatki. Dajcie znać, co wy wolicie. Wielkie starcie herbat.
119 dostał! Brakuje mu 26 expa!
26 expa mu brakuje.
Tu chłopie 4. No dobra, jest.
Brawo!
Chłopie, 999 level jak ziomeczek wbił.
Brawo, byku.
W Tibijce. Co, Krzysiu, sądzisz?
Duże wyzwanie, mam 119, jest ciężko.
<laughs> Proszę Państwa, jedną z rzeczy, które tutaj sobie kupiłem, jest oto ten kombinezon i uwaga, założę go dopiero jak kupię sobie Lambo. Nie założę go do tej pory nigdy. Na nowcie zawsze można liczyć, świeże spodnie nowe i bakecik też, jeden, drugi, pyk, bluza, nereczka i trąbeczka. Trąba ma już do strzelania.
Tak, ja robię formę i tylko w team biegam po lesie.
<laughs> Ale ta kurteczka mi się bardzo podoba. Jest kozacka. Siup.
Drążek zrobiony, cała czołówka Sopotu, czuję oddech moich mięśni na swoich plecach. Oczywiście ich plecy są mierne. I tak się będę łapał szeroko, żeby mieć szerokie plecy. Nie tutaj na górze, tylko tam jak widzicie. Tak szeroko się będę łapał i robił podciągnięcie. Kurczę, pieczony jest ten okres w roku, gdzie to złapały mnie egzaminy, także wybaczcie, przez ten tydzień najbliższy będzie troszeczkę mniej Instagrama, używanego Insta Stories, ale każdy tak ma, wy też macie sesję, wy też macie matury teraz, powodzenia w maturach, też macie tam jakieś egzaminy do zerówki ze żłobka, także powodzenia. Więc pociśnijmy te ostatnie dni, tyle się męczyliśmy, tyle pracowaliśmy, warto, warto, widzimy się na wakacjach, co byku? No, powodzenia.
Mesjasz. No chłopie. W klapkach jakaś koszula, chłopie, hipisowska. Wrócił ze Stanów, ogolony na łyso był i teraz głosi. Wolność, wolność. Osłaniaj, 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 przypał, przypał. Mogę? Dobra. Tutaj wyczyść, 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 bo nie wiem, czy można.
Moi drodzy, odzywam się do Was, bo powiedziałam sobie, że muszę Wam to pokazać, to jest genialne. Kto jest łbem z malowania się tak jak ja trochę, to uwaga. Jak zawsze mieliście problem malowania się tutaj z tej strony rzęs, bo się nie dało tam dojechać szczoteczką, to patrzcie to. Genialne, prawda? I patrzcie, tu jest dojechane. Myk. I teraz do środka. Gdzie się podziewały się? Gdzie nie było?
Co ty robisz? Drugie 51 tako. Tako, co ty tu robisz tako? Tak? To zamykaj sobie drzwi, jak sikasz, dobra?
Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. Tutaj raz. Tutaj dwa. Już wiadomo, że było na desce jeżdżone. Jutro odcineczek o 16. Zobaczcie, co się stało.
Zobaczcie, dostałam od Wery takie dwie spore paczuchy, więc biorę się za <clears throat> rozpakowywanie. Muszę zobaczyć, co tutaj w środku jest. Dobra, wyłączyłam filtr, bo trochę mi przeszkadzał. I widzę, że mam tutaj spodnie, o które ja Werkę poprosiłam, bo ja mam te spodenki, tylko że o rozmiar mniejsze i są na mnie lekko ciasne przez to, że troszkę mi się przytyło, więc bardzo dziękuję. I oprócz tego widzę, że dostałam ten sam dresik w kolorze białym. Dobra, lecę dalej do drugiej paczuchy. Tutaj jest podkoszulek i dresik, ten komplet welurowy. O te rzeczy właśnie Werę poprosiłam. I też bonusowo widzę, że dostałam podkoszulki Waves. Biały i czarny, więc kozacko, bo ja mam deficyt zawsze podkoszulków i generalnie topów, więc fajnie. Bardzo się cieszę. I jeszcze raz ślicznie dziękuję. Leżę sobie na łóżku, a tu ćmurzysko takie wleciało i zaczęło mnie atakować, więc ja musiałam uciekać, ale już sobie usiadła. Trzeba będzie się jej jakoś pozbyć. Mati ją będzie musiał wywalić na balkon.
Dziś kolejny dzień nagrywania filmów, już nagraliśmy jeden odcinek do Marty i zaraz lecimy z moim odcinkiem. Teraz Tromba też z Marcysią, z Majkiem i z Potezem nagrywają. Cały dzień nagrywek. Dzisiaj jest przepiękna pogoda i serio żałuję, że nie mogę iść już nad krakowską Wisłę, ponieważ nad Wisłą jest mega ładnie i zawsze lubiłam chodzić na spacery lub jeździć na rowerze właśnie koło Wawelu i tak dalej, i tak dalej. No ale nic, jutro też piękny dzień, więc wydaje mi się, że będę po prostu opalać tutaj przy basenie w domu ekipy z możliwością w sumie wejścia do basenu, bo jutro ma być 29 stopni w Krakowie, więc mega upał, więc może wreszcie odpalimy basen. Chcielibyście? Z spraw babskich to przyszło mi dzisiaj zamówienie, które zamówiłam z Bershki po chyba 3 albo 4 dniach i już tak strasznie nie mogłam się doczekać, miałam patrzeć na takie spodenki właśnie w wzorze tie-dye i przymierzam i już miałam ich dzisiaj wystąpić w odcinku, już miałam wszystko zaplanowane, po czym okazało się, że są za duże, a mniejszego rozmiaru nie ma. Więc apeluję, proszę robić mniejsze rozmiary. A tak naprawdę to nie jest jakaś zaniżona rozmiarówka, po prostu serio te spodenki były luźne, a pisało na nich XS, a na pewno nie było to XS ani S, bo serio były większe. Ale przynajmniej została mi taka bluza, zamówiłam sobie dzisiaj taką bluzę z tie-dye i właśnie co do tie-dye, zaraz będę nagrywać odcinki, w których będę robić ubrania tie-dye. I jestem ciekawa, jak mi to wyjdzie, ponieważ będę robić to po raz pierwszy, ale stwierdziłam, że muszę tego spróbować, bo jest to naprawdę sztos, jeżeli chodzi o odnawianie ubrań. Ostatnio, jak wiecie, wynalazłam dużo ubrań z mojej szafy, których już nie chodzę, ale stwierdziłam, że też kilka z nich nie będę wystawiać na sprzedaż, a też je przerobię. Kilka z nich możecie dorwać w aplikacji LESS, tak jak wiecie, jest tam moja wyprzedaż, a kilka z nich będę przerabiać i będę po prostu sobie dalej w nich chodzić, mimo tego, że są stare. I jestem ciekawa, jak mi to wyjdzie i też jestem ciekawa, jak wyjdzie to domownikom, bo też ich zaprosiłam do takiego odcinka, więc dzisiaj czas na przerabianie ubrań. Coś, co ja uwielbiam. Jak wiecie, ja od dawna mam zajawkę na przerabianie ubrań, na projektowanie ubrań i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc już się nie mogę doczekać, co z tego wyjdzie. Moja stylówka jest dzisiaj mocno naciągana, ze względu na to, że dzisiaj postawiłam na właśnie tą bluzę. Pod spodem mam koszulkę, bo tak to ta bluza byłaby za krótka i nie można jej nosić tak, wiecie, tylko do stanika, bo wszystko by zaraz wyskoczyło. Mam też spodnie, białe, mega stare i przepasałam sobie je, uwaga, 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 sznurkiem od szlafroka z Wersow Store. Znalazłam jakiś tutaj sznurek. Nawet nie wiem w sumie od jakiego szlafroka to już jest, ze względu na to, że ja tych szlafroków w domu mam około 3, bo ja uwielbiam te szlafroki i w nich cały czas chodzę. No i stwierdziłam, że będzie mi pasować do bluzy, a ja nie lubię, jak widać guziki. Często Wam to powtarzałam, że ja nie lubię, jak guziki są widoczne, więc często sobie na przykład, jak mam czarne spodnie, to maluję sobie markerem czarny guzik, żeby był. I tak samo teraz, jak nie mam paska pasującego do tego, to sobie przewiązuję takim sznurkiem, taką wstążką, o, wstążką.
Jejku, nawet jak teraz nagrywam, to się już tutaj duszę. Jest serio strasznie, strasznie, strasznie gorąco. Dajcie znać jeszcze, czy chcielibyście zobaczyć na moim Instagramie stare foty z Los Angeles. Jeszcze odkopałam ich kilka. Dzisiaj też wleci nowe zdjęcie, które jest zdjęciem starym, ze względu na to, że jest jeszcze z ostatnich dni Los Angeles, ale chciałabym je wrzucić, bo mi się podoba. Jest takie inne, szybkie. Szybko je zrobiliśmy, ale mi się podoba, szybko je przerobiłam i stwierdziłam, ok, jeszcze wrzucę taki mały throwback. Dajcie znać, czy chcielibyście więcej zdjęć z Los Angeles, czy jednak już się skupić na tym kontencie tutaj z domu ekipy, z Krakowa i tak dalej, z kwarantanny. <laughs> Prezentuje się moja stylówka, klapki, dżinsy, bluza. Mega lubię bluzy, szczególnie takie krótkie. I też takie krótkie niedługo będą w Wersow Store, więc już się też nie mogę doczekać nowej kolekcji. Jezu, ale to będzie super. A! I do dzisiaj konkurs, pamiętajcie. Bardzo przydaje się na upały to wiatraczek. To jest jeszcze mój stary wiatrak, w ogóle jeszcze z miniaturki mojej na YouTubie. Z tego zdjęcia słynnego mojego, robionego tutaj w domu ekipy. I mam, ten jest na korbkę, jest stary, ale jak byłam w LA nie wzięłam tamtego i znalazłam taki. O tak. Mam odcinek i zrobiliśmy kilka rzeczy z tie-dye. Zobaczcie, tam wszystko zawinięte w worki, a teraz z dziewczynami robimy i koszulki, i dresy, i wszystko inne. <laughs> Trzymajcie kciuki, żeby nam wyszło. Ja przygotowałam w ogóle jeszcze barwniki. Zobaczcie, tak wyglądają, które wiozłam jeszcze ze Stanów i teraz tworzymy. O, Marcia tu robi spodnie. Ja też spodnie przerobiłam jedne, koszulkę, wszystko to, co jest brudne, czyli macie jakąś niespiralną plamę, to możecie zamienić w fajną nową rzecz, która będzie modna, bo zrobicie ją wzór tie-dye. Właśnie przyszłam do pokoju, zmontowałam już film na jutro. Jutro wlatuje film Czy to prawda, że? Jeden z serii, który uwielbiacie. Wyszedł bardzo fajnie. To jest film z Mini Mike'iem, ale wyszedł naprawdę bardzo fajnie. Michael tam szczerze się rozgadał, więc jeżeli chcielibyście dowiedzieć się, co kierowało Michaela życiem, jakie ma marzenia albo jakie już spełnił, jakie ma zwierzątko, jakie ma jeszcze dalsze ambicje, to serdecznie Was zapraszam jutro na mój kanał o godzinie 14. A z rzeczy błahych, żeby Wam chwilę jeszcze opowiadać, co tam u mnie i żeby się do Was rozgadać, to pomalowałam z Martą dzisiaj paznokcie i o dziwo wyszło mi nawet spoko. Nigdy chyba nie miałam krótszych paznokci, ale pomalowałam je w miarę równo. Zobaczcie. Jestem zadowolona. Jeszcze w takich paznokciach będę musiała chwilę pochodzić. Już się nie mogę doczekać, szczególnie jak pójdę do Dominiki, do Ostrego Pazura na frencze, bo już sobie tak postanowiłam, że będą to frencze. Zarówno stopy, jak i dłonie. Już nie mogę tego doczekać, serio. Dominika już odliczam. A w ogóle zauważyłam, że mi się taki lok tutaj zakręcił. Jakbym chciała takiego sama zrobić, to by mi się nigdy nie udało. A teraz w takim totalnym ogarze już makijaż mi spływa po całym dniu.
No ale przytulam się do Boryska i do 1000 słówek, które mamy w łóżku. <laughs> No ale nic. Dobra, odpalam YouTube'a. Polecajcie mi w ogóle kanały, które ostatnio oglądacie. Oczywiście oprócz naszych kanałów ekipowych, bo ekipę oglądam na bieżąco, ale chciałabym też się dowiedzieć, jakie kanały jeszcze oprócz naszych z domu ekipy lubicie oglądać i jakie odcinki są waszymi na przykład ulubionymi. Piszcie mi tutaj, gdzie Borysek. A ja chciałabym właśnie oglądać coś nowego i zobaczyć, co wy śledzicie. I zaraz się biorę za malowanie part 2. Też zdzwaniam się z Monią, bo dawno się z nią nie zdzwaniałam i zrobimy sobie taki zlocik właśnie razem z Monią, z Martą, że będziemy się zdzwaniać na kamerce i pewnie razem robić stopy. <laughs> Nie pokażę Wam moich stóp już, ale no już są do pomalowania. Ja teraz wiecie, ja już jestem jeszcze na kwarantannie, jeszcze chwilę, już odliczam, ale jeszcze chwilę, więc muszę sobie jakoś radzić sama i robić paznokcie sama. Paznokcie u rąk zrobione, teraz jeszcze u stóp. Do dzieła.
Dobra, totalnie nie wiem, co mam wrzucać na Instagrama przez tą kwarantannę. Są takie nudy. Z rzeczy ciekawych to pomalowałam dzisiaj paznokcie. Z Werą malowałyśmy, wyszły mi okropnie. <laughs> Ale nieważne. No, musicie mi wybaczyć mniejszą aktywność ostatnio, ale naprawdę nie ma jakichś szczególnych rzeczy, które mogłabym wam pokazywać, bo cały czas siedzę i w sumie albo nagrywam filmy, albo coś tam robię z Werą. No. Nagrywam ostatnio codziennie po jednym filmie dla was, żebyście mieli na zapas, bo jak tylko skończy się kwarantanna, to ja uciekam do domu, znikam sobie <laughs> na jakiś czas, bo już się strasznie stęskniłam, nie byłam w domu 3,5 miesiąca, więc bardzo się cieszę, że wracam. Pewnie nagram jakiś film z moją siostrą, mam takie plany, jakieś TikToczki ponagrywamy, Wiki mnie będzie uczyła, bo ona tam ogarnia lepiej te TikToki <laughs> ode mnie. No więc ucięło mi poprzedni kafelek i zapomniałam, co wam chciałam powiedzieć, bo mi ucięło połowę zdania, ale myślę, żeby sobie poodpowiadać na jakieś pytania, bo się strasznie nudzę, więc zadawajcie tutaj jakieś ciekawe, to coś tam sobie poodpowiadam.
Timmy, Timmy, Timmy Turner. Stanie się wszystko, co zechcę. Weź przystopuj koleżkę w tym, bo przegrany odejdzie.